Dobry Państwa, w dzisiejszym odcinku Vivo X dziewięćdziesiąt. Gigantyczny smartfon, ale dobrze trzymający się w dłoni, dlatego jest nie, nie za szeroki jest. I to jest ważne, bo smartfon może być duży, ale jeśli jest szeroki, to źle się go trzyma. Ten jest tak na granicy, przynajmniej dla mojej ręki. Odcisk linii papilarnych działa szybko. Co pierwsze rzuca się w oczy, to ekran. I według mnie jest to jeden, jak nie najlepszy ekran w smartfonie. Ale możesz powiedzieć, uuu, w tamtym czy w tamtym wygląda lepiej. Okej, gdyby był płaski, nie zaokrąglony, to wyglądałby lepiej. Ale tu nie chodzi nawet o wygląd fizyczny, tylko o dostrojenie. Może to jest najlepiej, może nie najlepszy, ale najlepiej dostrojony ekran. Co to oznacza? Że kolory są naturalne. Tak, to co widzisz swoimi pięknymi oczami, to samo oddaje ten ekran. Jest normalnie kropka w kropkę. I to mnie się podoba. No, na przykład sam w Samsungach jest mocno przesycony, prawda? Na przykład zielony jest bardzo zielony, a czerwony to aż taki prze, yy, przeczerwieniony, no taki mocny. Twarz na przykład jest bardzo czerwona. Tutaj jest wszystko tak, jak powinno być. Proszę bardzo, te kolory są takie, jakie powinny być. I to mnie się podoba. Nie podoba mi się, że jestem za, za gruby, trzeba schudnąć. Tak, proszę Państwa, ale ta przednia kamera, mimo że nie jest cztery K, zobaczcie, jak to, jak to ładnie zbiera, jaki to jest czysty obraz. Wow! To tego się nie spodziewałem, że jest aż tak czysty. Jak ładnie to wygląda. No moje tam głośniki, bajery. Wow! No to od razu rzuca się to w oczy. Czy jest płynny? No proszę Państwa, jak mógłby nie być, proszę. Bach, bach, bach. Pięknie to płynnie chodzi. Czy ma dużo mocy? No, sprawdźmy. tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć w singlu i cztery tysiące dwieście osiem w multi. Co to oznacza? Oznacza to, że w pojedynczym tutaj wyniku mamy wyższe numerki niż w najnowszym Samsungu i w najnowszym Xiaomi, ale za, na to w multi mamy niższe, więc to jest takie odwrócona, można powiedzieć, historia. Ale te numery nie mają znaczenia, jeśli ich nie wykorzystamy. No do przeglądania internetu zupełnie ci wystarczą i różnicy nie zobaczysz, ale w grach to już jest inna historia.
Enemy U A V spotted. Enemy taking Echo. Lost Delta. Hostile sentry gun in your A O. We're capturing D. Capturing Bravo.
Enemy contact!
We captured D.
Eliminated!
Enemy taking.
Dźwięk, czyli wbudowane głośniki.
Wicked is the price. Why'd you run and hide? You can come inside. You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, brain, brain.
Okej, okej, okej. Okej. Według mojej skromnej oceny grają bardzo głośno. Jest to jeden z najgłośniejszych grających smartfonów dostępnych na rynku, który wygląda normalnie. No pomijamy te gamingowe smartfony, które mają wielkie grille na tutaj głośniki. Jest dobrze, jest bardzo ciepły dźwięk, aczkolwiek trzeba by go jeszcze troszeczkę, troszeczkę tutaj pozmieniać w ustawieniach, gdyż tutaj słuchaliśmy taki standardowy, standardowych ustawień fabrycznych, gdyż no, troszeczkę mm, są te średnie tony i wysokie takie gryzące. No ciężko to wytłumaczyć, musiałbyś to sam usłyszeć. Ja bym to pozmieniał, ale to jest bardzo kwestia indywidualna. No, każdy lubi inny ton muzyki, więc przejdźmy dalej. A przejdźmy już do aparatu. A w sferze aparatu mamy sport, czyli takie szybkie tutaj sceny możemy sobie nagrywać. Mamy tryb nocny, mamy tryb portretowy. I tutaj dość ciekawego, nie mimo że kamera jest Full H D, to zobaczcie, jak ostry i piękny jest ten obraz. To jest chyba najlepsza kamera Full H D bez autofokusu, jaką widziałem. No pięknie, zobaczcie, bo to nagrywam Samsungiem Galaxy S dwadzieścia jeden. Jak to jest wszystko ostre tutaj. Wiadomo, że autofokusu nie ma, więc jest ustawiony na sztywno, na tej odległości. Wow. Nieźle. Moim zdaniem petarda. Ale przejdźmy sobie dalej. No foto oczywiście. I foto możemy w H D R-ze i tak dalej. Wideo, wideo w sześćdziesięciu klatkach możemy maksymalnie w Full, Full H D z przodu, a z tyłu mamy oczywiście możliwość nagrywania w cztery K, jak i w osiem K dwadzieścia cztery klatki. Podczas nagrywania możemy przechodzić między obiektywami, no pomijając przedni i tylny. Także jest to również bardzo dobra informacja.
No i mamy specjalny tryb, którego próżno szukać w innych smartfonach, czyli stabilizacja ultra, to znajdziesz w innych smartfonach, ale Horizon Line tego już nie.
Horizon Line, czyli mogę kręcić tym smartfonem, a dalej jesteśmy w poziomie. Proszę bardzo. Fajna sprawa. Jak w GoPro.
Mamy oczywiście Pro, Zeiss i tutaj w dodatkowych mamy ultra dokumenty, Zeiss Landscape, czyli wybluruje ci górę i dół. No to, to takie jest taki tego. Double video i tu fajnie, że możemy sobie, no i tu są włączone jakieś tryby, widzę, kwiatkowe i tak dalej, możemy sobie je pododawać. Wejdźmy z tego, wyjdźmy z tego. Double exposure, przepraszam. A I grupowe portrety i tutaj możemy sobie razem w grupie strzelić i sztuczna inteligencja nam to wszystko ustawi dobrze. Jest oczywiście dual view i możemy sobie go dać na środek, co jest bardzo dobre, Full H D maksymalnie, bo wiadomo, że jest to przednia kamera, pięknie. Super Moon i High Resolution i tak dalej. Zobaczcie sobie kilka próbek, ale zanim to zobaczymy, na przykładzie tej pizzy, zobaczcie, jak sobie to ładnie, jakie, jakie to jest szczegółowość, pięćdziesiąt megapikseli, ale to wszystko wygląda i tam było dość ciemno w tym pomieszczeniu, mimo to złapał bardzo ładnie, nawet ten pad tutaj, zobaczcie, jak to wszystko, ach, ostrość jest niesamowita. Zobaczmy sobie sample.
Bateria wytrzyma Państwu cały dzień, to raczej pewne, chyba że nagrywacie non-stop w cztery K i w osiem K, no to żaden smartfon Panu tego nie wytrzyma, czy Pani, ale to w sumie nie ma zbytnio znaczenia, gdyż ładowarka sto dwudziestowatowa, która jest dodana w zestawie, naładuje Państwu ten smartfon niecałe dwadzieścia minut, a gdybyście nie chcieli z tą ładowarką, lecz z bezprzewodową, no bo kable, no to wiadomo, to mamy ładowanie pięćdziesiąt megapikseli. To pięćdziesiąt, o, przepraszam, <laughs> pięćdziesiąt watów. pięćdziesiąt watów to nawet najnowsze Samsungi na kablu tyle nie mają. To jest coś niesamowitego i szokującego. A największym szokiem jest to, że w to wszystko dostajemy w zestawie i do tego jeszcze nawet słuchawki. Proszę bardzo. Jest charger, jest wszystko. No dobrze. Czego dowiedzieliśmy się o tym smartfonie? A dowiedzieliśmy się, że smartfon ma szybki odcisk palca, genialnie dostrojony Ekran, który wygląda rewelacyjnie. To, co filmujemy, to nam pokazuje ekran kropka w kropkę. Gdzie w innych smartfonach jest albo przesycone, albo niedosycone, a tutaj jest idealnie. Ktoś, kto zestrajał, zrobił dobrą robotę. Głośniki pięknie grające i bardzo głośno, dobrze trzyma się w dłoni. Ten smartfon jest dla ludzi, którzy lubią precyzję. On jest precyzyjny. Te zdjęcia są precyzyjne, ekran, wszystko jest tutaj zrobione z precyzją.
I teraz już wiesz, że to wszystko piękne jest.